Hej wszystkim! I dzisiaj nagrywamy odcinek z dodatku Dochodowe Hobby. I te wyzwanie chciałam rzucić swojemu chłopiku, <clears throat> chłopakowi, ale postanowiliśmy inaczej ustalić. Zatem wybrał mi jedną parę, z której mieliśmy stworzyć biznes. I podsunęłam mu cztery pomysły. I pod każdą parą chowała się, się jedna idea biznesu. Pierwsza to była nasza parka i pod nią się chowało prowadzenie kawiarni z sprzedażą planszówek i prowadzenia sesji. Zwłaszcza, że pobrałam custom content związany z Dungeons and Dragons. Następny to był Ekko i Jinx i to by był punkowa galeria sztuk połączona z salonem tatu tatuażu. Przepraszam, mikrofon czasem buntuje. Akurat w tym tygodniu przychodzi mi nowy mikrofon, więc będę testować. <laughs> I przepraszam za taką długą przerwę, naprawdę no słabo się czułam i musiałam się na to zabrać tak kompletnie. Ostatnia decyzja taka przed naszym głównym gwoździem programu to była Vi i Caitlyn. I to było chyba lekko diabelskie, ale chciałam założyć siłownię z cukiernią. Bo wiecie, cupcake. To było okropne. Ci naprawdę dbają o tą formę i w ogóle wychodzą z lokalu, a tu Caitlyn z ciastkami. To jest szatańskie. Więc no, padło na Jayce'a i Viktora, którzy stworzą salon, robot, salon robotyki, zwany pod tytułem Glorious Evolution. I właścicielem jest aktualnie Viktor. I prezentujemy, bo mój chłopak tylko to urządzał. I na pewno w świecie naszą dwójkę tutaj spotkacie w trakcie nagrywek. To będzie tak około czterech odcinków, gdzie tylko będę prezentować dodatek. I zaprezentujemy właśnie też biznesy takie jak garncarstwo, kawiarnia lub salon tatuażu. Bo są dostępne akurat już na lokacji Nordhaven. Tylko chciałam zobaczyć działanie, potestować też sama. Bo już tak, bo to jest ogólnie mój też mój prywatny save. Gdzie już planowałam właśnie stworzyć tę kawiarnię D and D. Którą nazwę Kupiec Korzenny. I to jest lekko nawiązanie do Vernona Roche'a z Wiedźmina. Ja nie mogę się czekać, że mój chłopak będzie cytować tę kwestię e, Iorwetha na temat Vernona, jak mieliśmy to pierwsze spotkanie tej dwójki.
A zaczynamy rozgrywkę. Już mieli taką pierwszą zmianę, Wiktor sobie śpi na kanapie, bo jeszcze relacji nie zbudowano pomiędzy Jayce'em i Wiktorem. To są partnerzy przecież. W historii mówią przyjaciele. Jest zima. No, musi być zimno. Nie włączyłam chyba ogrzewania. Pewnie na dole włączyłam. Ale jedziemy z tematem. Nie śpią. A ja wam pokażę miejscówkę. To jest salon połączony z barem i kuchnią. Taki lekko industria, ale taki pseudo nie. Ale mi się podoba ten kominek. Tak bardzo bym teraz chciała porobić coś w stylu takich starych polskich kamieniczek, gdzie właśnie są takie piece kaflowe. Ba, wychowywałam się przy takim piecu kaflowym. Jak się uczyłam, to plecki przeparłam przy kafelkach, książkach dłoń i tak siedziałam zbitą godzinkę, bo cieplutko. Uroki. A tu Jayce cieplutko w łóżeczku. Sypialnię to już ja urządzałam, no szybko. Ale wyszło bardzo ładnie. Nawet jest tutaj wiszący krowokwiat, tutaj jest drugi krowokwiat. Bym go nazwała na cześć serii Banany Zwierzak. Chociaż ja bym nazwała inaczej, bo ja używam ludzkich imion. Na przykład Stefan, Zdzisław, no nie wiem, Mirek, Adam, Mateusz. I don't know. Po prostu się dobrze bawię. Ci se śpię. W sumie, Wiktor, ty jesteś wyspa. I pomyślmy, że Wiktor i Jayce dzisiaj na dziary. Dzisiaj spędzimy dziary. I zobaczymy, jak podziała kreator. Coś tutaj mody akurat. A nie, bo jak oddalę, to tak mody nie działają, ale tak to przerobiłam chyba z galerii Wiktora i Jayce'a. Po prostu, żeby wyglądali na drugi sezon. Gdzie właśnie Wiktor ma te dłuższe włosy, ma te obrę, a Jayce lekko się zapuścił, ale to wygląda tak wspaniale dobrze, że musiałam zostawić takiego Wiktora i Jayce'a. A też byłam zainspirowana artystką. Jak znajdę jej arty, to w opisie dam kredyty do tego, bo ona robi znakomitą robotę. Bo to jest e, też tak zwany A U w fanfikach, gdzie Jayce jest streamerem, a Wiktor prowadzi filmiki typu A S M R. Na przykład czytam bajki po czesku. I podoba mi się ten headcanon, że Wiktor jest z Czech. No pasuje do, do niego. Ale wracamy do roboty.
sześć minut nagrania. Ci ludzie tutaj sobie przychodzą. <laughs> Uwielbiam to właśnie w Sims. Takie randomowe pompki. <laughs> Twój sim umarł? Spokojnie wycisnę pompę dla ciebie. <laughs> To powinno być aktywność w pogrzebach, jak doszło życie i śmierć. <laughs> Przepraszam za ten moment głupawki, ale to jest piękne. A to kto przychodzi? Daniel, dobra. Idziemy na dziary. Bądźmy cool. Nie no, dziary są super. Nawet sama bym chciała się podziarać. Ale myślę, żeby tak przemyśleć kompozycję. Bo zawsze jak myślę o dziarach, to myślę, żeby jakiś był to element historii mojej. Albo kogoś z moich bliskich. I bo dziary mam przemyślane od pięciu lat. Bo nawet podjęłam próbę, ale nie wzięłam się za to. Ale chcę się umówić na tatuaż. I to by był kwiat chryzantemy na przedramieniu. To kto? Ale odmaz... Ale zmarznie. No tak, zapomniałam. Są dwa typy lub ludzie, którzy ubierają się grubo, jest im zimno. I tak. Widzicie to? Widzicie, jak kompletnie w szortach idzie i ma wyrąbane. Kurde. Sama bym chciała mieć taką tolerancję cieplną. Pomimo, że ja lubię zimę, to nie lubię tak zbytnio mrozu, ale nie tak bardzo, jak nienawidzę lata. Po prostu na moim tarczycy to nie jest zbyt dobre. Tym bardziej, że żyję na poddaszu, więc to jest żywy piekarnik, a w zestawie z wiatrakiem to jest termoobieg. Zaraz wracamy i idziemy na dziarę. Dawaj, już jesteśmy na miejscu.
Nova.
No to idziemy ładnie. Wiktor i Jayce idą na dziary. Wykup wstęp razem. Najpierw Wiktorek.
Hejer Dubay.
Ah.
Swinke.
Też ładnie odbij. A my idziemy już do tatuażysty. Zwłaszcza, że Wiktor pierwszy się wbił. To poproś o usługę tatuowania.
Poproś o wykonanie spersonalizowanego tatuażu. Wypróbujemy kreator. Owszem, w galerii jest pełno propozycji też tatuaży. Niektórych zabawnych, na przykład ze SpongeBobem.
Flub Shinoi Rinjuktibawa.
Ale Wiktorowi poszukamy czegoś ładnego.
Yips?
Huh. Yeah.
Zwłaszcza, że ma kilka zmodowanych w custom contencie.
Yisu.
To, to dajesz, Wiktor.
Yips, yips, yips.
Rozbieraj się. No i ładnie. Dajesz, Wikuś. Za chwilę powinno się załadować. Przynajmniej popatrzymy. Spokojnie. To po prostu leży i ma wyrąbane.
Ooh. Oh. Arabay. <laughs> Uh-huh.
Jak się trzyma, dzielny ten Wiktorek. Pewnie ma mocną tolerancję na ból.
<sighs>
A to jest takie małe studio tatuażu. Chociaż wpierw nie myślałam, żeby to było studio tatuażu, ma inną cechę mieszkalną. Ale jest okej. Wieku się trzyma. Jayce, gdzie ty jesteś? Ładnie siedzi i czeka. Ty też później musisz coś zjeść i do toalety. To jak ogarniemy.
Yibs.
O, coś się zacięło. Chyba albo idziemy do kreatora, albo zobaczymy. O, przychodzimy. Czyli zobaczymy się za chwilę.
What a choots day.
I już jesteśmy na mie. Dobra, ogarnijmy. Tutaj są ładne. Zobaczę jeszcze te. Myślę, że coś właśnie fajnego i sakralnego, ale Przemyślmy to. Najpierw przejrzymy na spokojnie.
Hmm.
W sumie ta gwiazdka tobie pasuje. Tak. A to? O, to jest to. Ale zobaczmy.
Mm-hmm.
Hmm. To bym Jayce'owi dała. W sumie?
Ooh.
A masz. Też miał ładną dziarę. Albo tą? O, zdecydowanie. No, nawet e, dziarę Waj. Ale to. Zdecydowanie. O, zapomniałam o tym!
Ha ha.
No, to jest słodziut. Chyba Jayce'owi też to walnę. Bo partnerzy. Wszystko to je. Mm. A walniemy ci to.
Huh.
O, ładnie wyglądasz, Wiktor. Hm. No, słodko. No to wychodzimy i czekamy na Jayce'a. Gdzie tu już od razu dam normalne po prostu wybieranie. Bo nie będę testować tak trybu malowania, bo nie jestem dobra w tym.
Huh.
Chociaż? Dobra, więc dam troszkę takiego zaciemnienia. Chociaż nie ma rozmazanego kółka. O, to jest to. A tak to wygląda. A i też może pozować.
Ha.
Ale wrócimy. I wychodzimy. Wszystko gotowe. Dobra, zaczekam. Brawo, Wiktor, były... Byłeś mega dzielny.
Huh?
Oh, Vadi.
Jeszcze się podpytasz o pielęgnację.
Ah.
Zapytaj o dbanie.
Uh-huh. Finuza.
A ty się szykuj na kole. Dobra. Zaznaczymy. Zapomniałam, że też ma te karty. Ale poszukamy prawidłowo. I... Jest.
Poor Dreka.
Uh-huh.
Suflo Yingsta. Robe?
Yibs.
Marini.
Zanim twój tatuaż w pełni się zagoi, unikaj wystawiania go na
Seba Emblabushka?
Oh, uh-huh.
słońce, przebywania w saunie i moczenia go w wodzie.
Sinoi?
Uh-huh.
Możesz spokojnie brać prysznic.
Shimul.
Infekcja to naprawdę nic fajnego. Czas gojenia się tatuażu to około jeden dzień. Możesz pomyśleć, że to krótko, ale kiedy życie trwa <laughs> około sto trzy, sto dni,
Baba.
Uh-huh.
to takie sporo. No w sumie, no jest realne w tym. A jeśli chodzi o pielęgnację, to w sumie ma rację. Bo tu chyba nie, nie dochodzi second skin i tak dalej.
Bahira Ruthe.
Jak skończycie, wrócicie do
Skizna
Yaspa.
domku i coś zjecie.
Sune?
Noog. Ah.
A co ty chcesz, niunia?
Wishi Fiba Fwabe. Ah. <laughs> Chech Pivna.
Jeśli macie wolny, idź dalej.
So Scoom. Ah.
Ah, uh-huh. Dag dag.
W sumie ty idziesz do łazienki.
Ah. Ooh. Yeah. Bolomidi Vinvet. Fibolo.
I obejrzysz e, swoje dziary.
Nothing Mervase. Ah. Uh-huh.
Shupa.
Haza Volmip. Frobin.
Ah, <laughs> Torka.
O, miło się.
Huh.
Miło się tak pata. <laughs> Ajajajajajaj. Nie rozgrzałam języka. Ale miło się patrzy, jak się ładnie trzymają i nic.
Ooh.
Ale pewnie ona ma wysoki poziom, jeśli chodzi o sztukę tatuowania.
Me. Homjima.
Nie wiem, jesteś głodny, za chwilę wrócimy do domu. To w sumie pójdź do biletomatu i odbij się przy wyjściu.
Noomfra.
No i ładnie skończy.
Ha ha, great so. Oh, Perumis.
Uh-huh.
Ty też się odbij.
Oh.
Oh.
Yibs.
Scorpside.
Za chwilę wrócicie do domu.
Torka.
Albo już. Tak dla pewności. To zaraz wracamy. Jak już jesteśmy w domku, to pierwsze co?
Oh.
Tak wiem, co cię zje. I szybko pójdziecie. Najpierw ty, Jayce, do, do łazienki, a ty, Viktor, ugotuj coś. Na szybko. A zrób zupę. Taką ciepłą.
Oh. Ah.
I nie umierajcie mi tu. Idź, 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 idź.
Ale się tepnął. Miałeś iść do łazienki. Jezus Maria. Przecież nawet drzwi ustawiłem. Idź.
Finapsa. Uh,
Lampisz? Nie lampisz. I znowu ten dzieciak z, z shortami. No to jest kozak.
hmm.
Ten siedzi i się gap. Tylko przerażające. Kto z nami sąsiaduje? A nikt, to pewnie jakiś ratusz. A nie, dworzec kolej. To ta, ten słynny dworzec, który można się gapić na pociągi. Tam z tyłu to jest kupiec korzeni, jak dobrze pamiętam. O, niezły tatuaż. Wiktor jest całkiem zadowolony ze swojego tatuażu. Czas się nim pochwalić. Tempo. Wiktor nabiera tempa i już wkrótce rozwinie swoje umiejętności kreatywne. Nie gotuj, tylko też weź szybko zupkę. Smacznego, Wikuś. I ten cudowny i lekko przerażający jak ten dzieciak w shortach akcentem.
Ha. Ah. Whoo.
Żegnamy się dzisiaj. Widzimy się później w następnych odcinkach tak zwanej różnej serii Pieskie Życie i naszym Legacy Challenge, czyli trzech dróg. Pa, pa!